Cześć, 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 witajcie. Dziś nagrywam tak, jak chcieliście podobno, że wbiliście te 7 łapek w górę i 8 subskrypcji. Bardzo jestem wdzięczny za to, dlatego pokazuję dziś wam właśnie takie rzeczy. A więc za pierwszym nie zapomnijcie jeszcze, jak jesteś nowy, nowa na kanale, zostaw lajka w górę oczywiście, ze subskrypcją, dzwoneczkiem. A więc zaczynajmy. Pierwszym to jest, jak Creeper siedzi w wodzie i wy jesteście na survivalu, on nic nie zburzy, więc możecie spokojnie sobie przeżyć to. A więc nie zadaje też obrażeń, ale daleko się odchylacie. I wtedy na 7 bloków. I wtedy nic się nie stanie. Możecie sobie spokojnie się bawić. A więc drugą rzeczą jest na przykład ten lifehack, który właśnie przetestowałem. Właśnie, że na przykład papugi chcecie schować w takim oto jakby budynku, co nie? I to wam nie zadziała, ponieważ nie zadziała wam, ponieważ papuga wam ucieknie. Ale warto by było, żeby ją oswoić i żeby kucnąć. Więc trzeba ją bardzo dobrze oswoić. Następnym razem oto fajna ciekawostka. Nawet nie działa z tą flagą, bo ja nazwałem to Wiktorowice. To nie działa. A teraz wchodzimy tutaj. Jak widzicie, czekajcie, bo tu, o, widzieliście tam to. Takie, o, widzieliście. O, i tam tak można skryć, tylko mi to teraz nie będzie działało, bo ja muszę dać na survival. A więc po piątą rzecz, fajne jest też, że żeby zespawnić sobie moda, później wam pokażę w następnym odcinku. Oczywiście nie zapomnijcie, jutro o live'ie o 16 będzie on trwał tylko jedynie 15 minut, bo to nowe właśnie konto na YouTube i nie chcę go przedłużać. A później będzie już takie 2 godziny, 3 godziny, więc warto się przygotować. Oczywiście, jak Creeper strzeli w TNT, to można zabić Creeper. Ale oczywiście z Creeperów też wypadają płyty, więc to jest bardzo dziwne. Creeperze, uspokój się. A więc po trzecie, nie, po szóste jakby co, można przelecieć przez bedrock, nawet o dwa klocki i nawet to jest fajne. Ale pamiętacie wczorajszy odcinek? Tu było czarne, a teraz jest taka normalna łódka i sobie usiadła papuga, więc to jest bardzo fajne. A więc to by było <clears throat> chyba.
Na tyle. Widzimy się w następnym.